Piri Płaty Wołowo-Baranie, nowi właściciele i nasze najnowsze menu. Piri-Piri Poznań Rataje i Piri-Piri Poznań Pestka. Smacznego Poznań! Smacznego Poznań!
I właśnie o tym jest mowa. Piri płaty wołowo-baranie.
Najwyższy level smaku w Poznaniu. Piri Płaty Wołowo-Baranie. Przyjdź i poczuj różnicę.
Spiesz się, bo do końca dnia zjesz kebaba za pół ceny.
Szampanik schłodzony, super piękny i pewnie smaczny tort, zaraz to sprawdzimy. Kroimy.
Adres tego lokalu to Rataje 166a. Jeżeli jesteś głodny, zbierz ekipę, weź rodzinę i wpadaj na testy.
Jakie zamówiłeś pirito?
Zamówiłem grillowane warzywa, bardzo mi smakuje.
A ty?
Klasyczne.
I jak byś ocenił?
Świetne, świetne, bardzo dobre.
Bardzo ciekawa, nowa, bardzo smaczna forma. Polecam.
Także Magda, dobra robota.
Ja dodam od siebie, że event bardzo udany. Dziękujemy za liczne odwiedziny i było smacznie.
Kubuś, jaki macie plan na ten lokal?
No dzisiaj mamy nowe poty w Baranie i chcemy podawać najlepszego kebaba w Poznaniu.
Chcą podawać najlepszego kebaba w Poznaniu.